Cześć, witaj na kanale Naucz się. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o tym, a właściwie przekonać Cię do tego, dlaczego jednak powinieneś, powinnaś zacząć uczyć się gramatyki. Jeżeli interesuje Cię taka tematyka, to zapraszam Cię do oglądania dalej. Gramatyka to jest jeden z tych działów, w którym zajmujemy się w trakcie uczenia się nie tylko języka angielskiego, ale w ogóle każdego języka, który tak na dobrą sprawę wydaje się taki najbardziej przytłaczający. To jest taka rzecz, której po prostu nie chce się uczyć. To widzę, wiesz, po moich uczniach, jeżeli mm, zaczynamy gdzieś tam uczyć się gramatyki bądź przerabiać daną strukturę gramatyczną, nawet powtarzając ją, to tak troszkę siadają czasami nastroje i ja sobie zdaję sprawę z tego, że gramatyka no to jednak dosyć nudna część tego uczenia się języka obcego. Natomiast chciałabym dzisiaj w tym filmie przekonać Cię, że grama czasami rzeczywiście się przydaje i chciałabym też pokazać Ci, w jaki sposób możesz zminimalizować takie nieprzyjemne odczucie z tego, że jednak tej gramy gdzieś tam musisz się nauczyć i jakieś rzeczy do głowy musisz sobie jednak włożyć, takich, wiesz, rzeczy gramatycznych. Zacznę od tego, że gramatyka to są takie ramy dla naszych słów, ponieważ gdybyśmy nie mieli gramatyki i gdyby ta gramatyka też w jakiś tam sposób nie byłaby spisana, to nie wiedzielibyśmy, w jaki sposób użyć słów. I w momencie, w którym używasz swojego języka ojczystego, to tutaj nie ma właściwie na dobrą sprawę żadnego problemu, ponieważ słysząc inne osoby, które wcześniej posługiwały się językiem ojczystym, na przykład Twoich rodziców, Twoich dziadków, przyjaciół, znajomych, wiesz, jak używać i jako osoba, która jest um, ojczystym użytkownikiem tego języka, to tak na dobrą sprawę tych zasad nie musisz znać. Inna sytuacja jest wtedy, kiedy uczysz się języka obcego. Załóżmy taką sytuację, że nie zawsze jesteśmy w takim idealnym momencie, kiedy znajdujemy się w obcym kraju wśród oryginalnych użytkowników tego języka i możemy sobie posłuchać, w jaki sposób oni tego języka używają. Nie musimy zastanawiać się nad strukturami gramatycznymi. Jeżeli uczysz się w szkole językowej, to pomimo starań nauczycieli, którzy, wiesz, jak najbardziej starają się eksponować ten język obcy, używając chociażby tego języka w trakcie zajęć, starając się pokazać Ci jak najwięcej przykładów, nie tylko ułożonych przez tych nauczycieli samodzielnie, ale także przykładów z filmów, książek, z piosenek, a także z nagrań, które gdzieś tam kiedyś powstały, kiedy mm, udało się znaleźć jakiegoś native'a, native speakera, który chciał właśnie troszkę poopowiadać do kamery po to, żeby pokazać właśnie osobom uczącym się tego języka, w jaki sposób tych struktur gramatycznych po prostu używać.
No nie zawsze tak jest. Szczególnie, tak jak mówiłam, jeżeli uczysz się w szkole językowej, gdzie jesteś wystawiony, wystawiona na ten język powiedzmy przez dwie godziny w tygodniu, trzy godziny w tygodniu i nie za bardzo chcesz robić pewne rzeczy samodzielnie, nie chcesz po prostu się uczyć sam, sama dodatkowo jeszcze w domu. Dzięki temu, że mamy te struktury gramatyczne w jakiś sposób spisane, jesteś w stanie e, nauczyć się stosować powiedzmy te czasy gramatyczne w taki sposób, żeby móc wyrobić sobie ten nawyk um, stosowania ich właściwie, poprawnie. Musisz wiedzieć, że żeby nauczyć się dobrze tego języka obcego, to tak na dobrą sprawę musisz nauczyć się posługiwać się tymi strukturami gramatycznymi, oczywiście słownictwem i innymi rzeczami też jak najbardziej, ale jest to na zasadzie takiego nawyku, można by było y, powiedzieć. Chodzi o to, żebyś Ty mógł um, używać tego języka, nie zastanawiając się nad tym, okej, dobra, to w tym momencie ja muszę użyć present simple, mówię tutaj akurat o języku angielskim, ponieważ jego głównie uczę, a tutaj powinnam zastosować stronę bierną, bo w języku angielskim w tym momencie zazwyczaj używa się strony biernej. Nie. Chodzi o to, żebyś nauczył, nauczyła się używać tego języka w taki sposób, żebyś mógł, mogła używać go w takim samym stopniu jak swojego języka ojczystego, bo w języku ojczystym nie zastanawiasz się, czy ok, w tym momencie użyję aspektu dokonanego, czy w tym momencie użyję aspektu niedokonanego i tak dalej, i tak dalej. Nie. Po prostu ubierasz swoje myśli w słowa i komponujesz swoją wiadomość. I o to tak na dobrą sprawę chodzi. Natomiast w takiej specyficznej sytuacji, w jakiej znajdujesz się w szkole językowej, kiedy jesteś wystawiony, wystawiona na ten język przez godzinę w tygodniu, dwie godziny w tygodniu, w zależności od intensywności Twojego kursu, tak na dobrą sprawę pewne rzeczy trzeba po prostu zrobić inaczej. I z tego powodu w trakcie zajęć pojawiają się zasady gramatyczne. I wierz mi, że one w pewnym momencie pewne rzeczy ułatwiają. I nie mówię tylko tutaj o nauczycielach. Muszę Ci powiedzieć już tak z mojego doświadczenia, że w momencie, w którym ja prowadzę zajęcia, w którym albo powtarzamy z moimi uczniami struktury gramatyczne, bez różnicy jakie, bądź uczymy się nowych, oczywiście pojawia się gdzieś tam ta teoria. Jej ilość jest na dobrą sprawę zależna od tego, czy wprowadzamy nową strukturę gramatyczną, czy jednak ją powtarzamy, bo w momencie, kiedy ją powtarzamy, ja zakładam, że moi uczniowie gdzieś tam pamiętają jeszcze, że strona bierna to jest to i to, ale niemniej jednak gdzieś tam staram się troszeczkę przypomnieć, szczególnie jeżeli chodzi o budowanie i takie najprostsze sytuacje, w których tę strukturę gramatyczną wykorzystujemy. Natomiast nie opowiadamy sobie wszystkiego o danej strukturze gramatycznej, że tak powiem, od stworzenia świata. Inna sytuacja oczywiście jest wtedy, kiedy zaczynamy uczyć się czegoś nowego. Tutaj rzeczywiście jak najbardziej trzeba To wszystko gdzieś tam wytłumaczyć od początku do końca po to, żeby uczniowie po prostu wiedzieli, z czym mają do czynienia, ale i tak największy nacisk kładziemy na ćwiczenia. I wyobraź sobie, że nie są to tylko i wyłącznie ćwiczenia pisemne. Owszem, one są nam potrzebne do tego, żebyś na przykład spróbował jak najłatwiej zapamiętać chociażby, nie wiem, pisownię czasowników nieregularne, które same w sobie są dosyć specyficzne. Jeżeli uczysz się języka angielskiego, to oczywiście doskonale o tym wiesz, że w języku angielskim bardzo często pisze się inaczej niż się mówi, więc jest to doskonała okazja właśnie, żeby poćwiczyć tę pisownię. Natomiast staramy się i kładziemy główny nacisk na to, żeby jednak używać tych struktur gramatycznych w mowie, ponieważ najprawdopodobniej e, uczysz się języka po to, żeby rozmawiać. Niemniej jednak pewne rzeczy, i mówię to zawsze moim uczniom, szczególnie tym, którzy są bardzo niechętni do uczenia się gramatyki, pewne rzeczy teoretyczne ja muszę powiedzieć. I wiesz dlaczego? Z tego powodu, że w momencie, kiedy będziesz się uczył i będziesz się coraz bardziej uczył, wchodził w ten język, będziesz świadomy tego, kiedy zrobisz błąd. Możesz sobie pomyśleć, no dobra, spoko, ale po co ja muszę wiedzieć, że ja zrobiłam błąd na przykład w present continuousie, a nie w past simple. Ja akurat mówię tutaj na przykładzie czasów gramatycznych języka angielskiego, które są dosyć specyficzne. I w momencie, jeżeli będziesz chciał się poprawić i zrozumieć, dlaczego tak, a nie inaczej, a wierzę, że uczysz się tego języka właśnie w ten sposób, że nie przyjmujesz tak jakby bezmyślnie tej poprawy, bo masz to powiedzieć tak, a nie inaczej i tak po prostu jest i w ogóle weź nie wnikaj, tylko ym, starasz się zrozumieć, dlaczego akurat tę strukturę gramatyczną użyto w takiej, a nie innej formie. I w momencie, kiedy na przykład usłyszysz, no powinieneś użyć tutaj jednak present simple, bo jednak mówisz o sytuacji, która jest zwyczajem, a nie takiej sytuacji, która się dzieje teraz w tym momencie, to jestem pewna tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że jest to wytłumaczenie, a jest to jednak zasada gramatyczna, która pozwoli Ci zrozumieć, dlaczego tę rzecz należy powiedzieć w taki sposób, przy użyciu takiej struktury gramatycznej, właśnie nie inaczej. I uprzedzę Twoje teraz pytanie. Tak, zasady gramatyczne są nam potrzebne, gramatyka jest nam potrzebna, ponieważ jest to swego rodzaju rama dla naszych słów. I ja czasami mówię, że gramatyka to jest trochę taka matematyka w obrębie języka. Tam pewne rzeczy trzeba podokładać, pewne rzeczy trzeba zrozumieć po to, żeby takie wolne elektrony, jakimi są słowa, mogły być użyte dokładnie tak, jak one powinny być użyte. Żeby podać Ci tutaj przykład, już może niekoniecznie w obrębie czasów gramatycznych, ale bardzo często ucząc się języka obcego uczymy się tak zwanych kolokacji. Kolokacje to są swego rodzaju związki, czy, które pokazują nam, w jaki sposób słowa mogą się ze sobą połączyć. Żeby dać Ci przykład, mogę na przykład powiedzieć tak, że uczymy się, że kawę się pije, czyli pić kawę, a nie, że kawę się je, czyli jeść kawę. Teoretycznie jakbyś chciał, no to mógłbyś, prawda?
Ale jednak jeżeli chodzi o język, to ten związek jest taki ścisły, czyli uczymy się drink coffee, a nie eat coffee. I to jest też jedna z takich rzeczy w obrębie gramatyki, które są dla nas ważne, bo my jednak chcemy posługiwać się tym językiem takim prawidłowym. Niektórzy uczą się do tego, żeby podróżować, żeby być zrozumianym w trakcie podróży, a niektórzy uczą się na przykład tego języka do pracy i w momencie, kiedy wchodzimy w takie sytuacje już biznesowe, no to poprawność językowa, a w to wchodzi też oczywiście poprawność gramatyczna, jest tutaj jak najbardziej ważna. Próbowałam Ci wytłumaczyć, że mm, uczenie się gramatyki jednak ma sens, bo pewne rzeczy są prostsze, pewnych rzeczy po prostu będzie Ci łatwiej zrozumieć, a poza tym ta gramatyka po prostu musi być. Ale chciałabym Ci pokazać, w jaki sposób możesz uczyć się tej gramatyki tak, żeby Cię bolało jak najmniej. I te pięć wskazówek, bo zebrałam sobie takich pięć najbardziej dotkliwych rzeczy i takich wskazówek, rad, których mogę Ci udzielić, żeby uczenie się tej gramatyki było jednak jak najmniej bolesne, żebyś przeszedł, przeszła przez ten proces suchą stopą i doszedł, doszła do tego momentu, w którym nie zastanawiasz się nad tym, którą strukturę gramatyczną użyć, ale właśnie po prostu ubierasz swoje myśli i to wszystko jest w miarę poprawnie na poziomie mniej więcej native'ów. Pierwszą radą, o której chciałabym Ci powiedzieć, to uczenie się struktur gramatycznych i wykonywanie ćwiczeń. Zdaję sobie sprawę teraz, że ucząc się języka obcego, my staramy się jak najczęściej przekładać te zasady gramatyczne na przykłady. I owszem, pewna teoria jest dla nas istotna, musimy pewne rzeczy wiedzieć, ale musimy się przede wszystkim skupiać się na tym, żebyś jak najszybciej nabrał, nabrała wprawy w posługiwaniu się i to takim możliwie dowolnym posługiwaniu się tymi strukturami gramatycznymi. Możemy zacząć na przykład od tego, że wprowadzamy strukturę gramatyczną, czyli Twój nauczyciel troszkę Ci opowiada o tej teorii, oczywiście dozując informacje takie, które w danym momencie są potrzebne. Nie musimy na przykład opowiadać wszystkiego, biorąc pod uwagę, nie wiem, powiedzmy um, stronę bierną. Wystarczy, że opowiem Ci, po co jest strona bierna w języku angielskim, jak się ją konstruuje. Nie muszę od razu opowiadać Ci również o strukturach, które znaczą po polsku na przykład informuje się, raportuje się, albo o strukturze have something done, która też jest częścią strony biernej. Na tym etapie ja zakładam, że chciałabym, żebyś po prostu nauczył, nauczyła się strony biernej. I mając ten zasób teorii, wiedząc, w jaki sposób możesz skonstruować e, zdanie w stronie biernej, możemy powoli przechodzić do ćwiczeń. I początkowo mogą to być e, ćwiczenia praktyczne, żebyś po prostu w ogóle nauczył, nauczyła się posługiwania się tymi strukturami gramatycznymi i powoli przechodzić do mówienia. Oczywiście z biegiem czasu coraz więcej tych ćwiczeń będzie polegało na tym, żeby mówić jak najwięcej. I tutaj szczególnie zwracam się do osób, które uczą się ze swoim nauczycielem na zasadzie one-to-one, żebyś um, starał się jak najwięcej mówić, używając właśnie tej struktury. Nawet jeżeli twój nauczyciel cię do tego nie zachęca, bo akurat robicie inne ćwiczenie albo y, ćwiczycie konwersację, starać się jak najwięcej znajdować się właśnie w tych sytuacjach, kiedy daną strukturę gramatyczną, w moim przykładzie akurat stronę bierną, będziesz mógł, będziesz mogła używać. I tak przy okazji podpowiem Ci, że w przypadku strony biernej w języku angielskim jest mnóstwo sytuacji, kiedy po prostu e, możesz tej struktury gramatycznej w trakcie konwersacji używać. I jeżeli zmęczysz się mówieniem, możesz samodzielnie popracować na zdaniach, konstruować zdania, zapisywać je, no bo pisownia jednak też jest ważna, szczególnie w angielskim, i starać się pracować w taki sposób, że używasz też struktur gramatycznych właśnie ćwicząc inną umiejętność, czyli w moim przypadku akurat pisanie, i też jak najbardziej um, ćwiczysz używanie, ćwiczysz konstrukcję, przyzwyczajasz się do tego, że coś takiego jest i przyzwyczajasz się do tych sytuacji, w których musisz właśnie wykorzystać tę strukturę gramatyczną, a nie inną. Skoro już mówię o tym i mówię o ćwiczeniu tych struktur gramatycznych, to to łączy się właśnie z drugą poradą, której chciałabym Cię udzielić, jeżeli chodzi o bezbolesne uczenie się gramatyki, to jest to to, żebyś jak najszybciej starał, starała się wykorzystywać właśnie te struktury gramatyczne, które ćwiczysz w mówieniu. Jeżeli mm, kurs, na którym bierzesz udział, nie zakłada konwersacji, to myślę, że nie jest to zbyt dobry kurs. Z tego powodu, że uczymy się języka obcego do tego, żeby porozumiewać się i taką podstawą dla naszej komunikacji jest jednak mówienie. Więc jeżeli Twój kurs skupia się powiedzmy tylko i wyłącznie na wykonywaniu ćwiczeń z podręcznika, mam nadzieję, że takich kursów jest już bardzo mało, to zastanów się, czy jest to dobry kurs dla Ciebie. Zastanów się, czy może nie lepiej byłoby poszukać jakichś sposobów, żebyś mógł, żebyś mogła zacząć mówić, ponieważ im szybciej zaczniesz stosować te struktury gramatyczne, których się uczysz w mówieniu, tym szybciej one wejdą Ci w nawyk. I powtórzę to jeszcze raz. Posługiwanie się językiem obcym to jest tak na dobrą sprawę wyrobienie sobie e, swego rodzaju nawyku. Nawyku używania tego języka, używania odpowiednich słów, ponieważ im częściej będziesz je powtarzał, tym rzadziej będziesz musiał wykonywać ćwiczenia powtórkowe. Kolejna rada, której chciałabym Ci udzielić, jest to, żebyś otaczał, otaczała się językiem, tym językiem docelowym, tym, którym się uczysz. Tak więc czytaj, słuchaj, rozmawiaj po to, żebyś usłyszał, w jaki sposób oryginalni użytkownicy języka, czyli native speakerzy, używają danych struktur gramatycznych, ponieważ jestem pewna, że w pewnym momencie dojdziesz do takiej sytuacji, że będziesz mówić, nie będziesz się zastanawiać w ogóle nad tym, czy a tutaj powinnam użyć present perfect, a może jednak past simple, bo jednak to jest zdarzenie z przeszłości i ono tam w przeszłości się zakończyło. Nie będziesz po prostu rozkminiać, co i jak użyć, tylko będziesz po prostu mówić. Dojdziesz do tego momentu, w którym rzeczywiście będziesz mówić tak, jak chcesz, czyli po prostu będziesz ubierać swoje, mm, swoje myśli w słowa, tak jak robisz to na przykład w języku polskim. Więc im więcej tych kontaktów y, z oryginalnym językiem, y, tym lepiej dla Ciebie, tym mniej wkuwania struktur gramatycznych, tym mniej wkuwania na przykład wyjątków, z których na przykład język angielski słynie, tym mniej wkuwania mm, czasowników nieregularnych. I ostatnia porada dla Ciebie, jeżeli zdarza się jednak taka sytuacja, że musisz nauczyć się tych zasad gramatycznych, to chciałabym zwrócić Ci uwagę na jedną rzecz. Jeżeli nie zamierzasz później studiować i uczyć tego języka obcego, to podaruj sobie trudniejsze terminy gramatyczne. Chodzi mi tutaj na przykład o nazwy czasów gramatycznych. Powiem Ci, że w trakcie moich zajęć ja mm, pracuję zazwyczaj nad gramatyką w taki sposób, że mówię na przykład tak, no ale słuchaj, musisz tutaj użyć present simple, bo mnie jest tak łatwiej po prostu. A, I wyjaśniam, to jest ten czas, który mówi o zwyczaju. Odnoszę się do zasady, niekoniecznie właśnie do nazwy tego czasu i mówię, to jest ten czas, co ma eskę w trzeciej osobie w zdaniu twierdzącym. Czyli gdzieś tam odnoszę się jednak do wiedzy takiej praktycznej, z zakresu właśnie zastosowania tego czasu, niekoniecznie operuję tylko i wyłącznie nazwą, a tu musisz zrobić present simple, tu musisz zrobić past simple, a tutaj w ogóle musisz zrobić passive voice. Nie wymagam tego, ponieważ ja też uczę się języka obcego, uczę się tego języka na zasadzie zastosowania, czyli na przykład mówię sobie tak, aha, to muszę zrobić ten czas właśnie, który mówi o tym i o tym, a niekoniecznie mówię, że on się nazywa tak i tak i wiesz, całą historię wojny robotniczej na temat tego czasu. Nie, nie uczę tak, nie uczę się tak. Mój nauczyciel wie, że jeżeli poda mi samą nazwę czasu, to ja najprawdopodobniej nie będę wiedziała, o co chodzi, ponieważ nie jest mi to potrzebne i do momentu, w którym ja nie będę chciała uczyć tego języka, nie będę znała na przykład nazw czasów, nie będę też znała bardziej skomplikowanych terminów e, gramatycznych, ponieważ w tym przypadku, w momencie, kiedy ja chcę się nauczyć tego języka do komunikacji, a nie do uczenia innych albo nie do studiowania tego języka, bądź, nie wiem, podejmowania jakiejś pracy naukowej w obrębie yy, dydaktyki tego języka, te terminy nie są mi potrzebne. Więc jeżeli Ty uważasz, że powinieneś się tego nauczyć, bo mój nauczyciel wymaga, żebym ja wiedziała, że present simple to jest ten czas, a nie inny, to Zastanów się nad tym, czy jest Ci to w ogóle do życia potrzebne, jeżeli nie zamierzasz być oczywiście nauczycielem tego języka. Myślę, że to wszystkie porady, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób ułatwić sobie uczenie się gramatyki języka obcego, porady, które powinny ułatwić Ci przejście przez tę część gramatyczną, którą, jak wiesz, jednak musimy uwzględnić w tym naszym uczeniu się języka obcego, szczególnie jeżeli robimy to w naszym kraju ojczystym i nie mamy możliwości wyjazdu do kraju, w którym tego języka się używa. Oczywiście teraz w naszych czasach mamy sytuację jak najbardziej ułatwioną. Zawsze możemy pojechać do kraju, w którym tego języka się używa. Zawsze możemy włączyć sobie YouTube. Zawsze możemy sobie włączyć jakiś podcast. Zawsze możemy coś przeczytać, zawsze możemy coś posłuchać, ponieważ mamy internet, a poza tym zawsze w każdym mieście, w każdym kraju znajdziemy jakiegoś native speakera, który tym językiem się posługuje. I jestem pewna, że w Twoim mieście, tak jak w moim, odbywają się takie cykliczne spotkania obcokrajowców, na które Ty też możesz się udać po to, żeby po prostu swobodnie przy piwku i nie tylko sobie porozmawiać właśnie w tym języku docelowym, żeby się nie spinać i nie zastanawiać się nad tym, jakiej struktury gramatycznej powinnam użyć i recytować zasady gramatyczne. Jest to bardzo ważna rzecz, słuchaj, właśnie to ostatnie. Uczymy się języka po to, żeby się komunikować, a niekoniecznie, żeby stać się chodzącą encyklopedią zasad gramatycznych. One są nam do niczego niepotrzebne do momentu, w którym chcemy zrozumieć, dlaczego dana struktura gramatyczna została użyta w tej sytuacji, a nie w innej. Mam nadzieję, że tych kilka zasad pomoże Ci nauczyć się skutecznie gramatyki i przestaniesz trochę mniej jej nie lubić. Na razie to tyle. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.